Dzisiaj jest to druga część tej dramy, która się dzieje na moim Discordzie. Link do tego Discorda macie w opisie, tak jak wczoraj mieliście. No i dzisiaj po prostu jest drugi ten. Drugi e, odcinek z tego. Yy, najpierw zaczęło się od tego mojej jej jaja mała. Trochę to mnie śmieszy, ale choć trochę to jest niemiłe tak kogoś wyzywać, ale dobra. Dałem yy, i tutaj ten yy, jest tutaj takie coś. Dałem, yy, <clears throat> kolega napisał, dawajcie relację. Yy, reakcję dałem, trzeba stolca <laughs> walić, walić. No tak napisał i potem ten widz, który, z którym się oni kłócą, powiedział lol za co. No napisał bardziej niż powiedział. Potem yy, napisał za nic, taka jest tylko petycja. I tutaj Ghost Gaming wysłał, że yy, ka, yy, ten społeczność od Xfluxa yy, i tutaj yy, jest takie coś, nie subujcie i tutaj yy, jestem nie, między innymi ja. No, no i potem yy, napisał, że X, yy, ej patrz, X debil wyzywa Flexulę. No i ten, i ten widz napisał, najwyżej mogę jedynie usunąć Flexula. Donald Trump, mój nowy widz, to jest mnie nigdy nie znajdziesz. No i na elektryczny, no i mój, i ten widz nowy napisał jeszcze na elektryczne krzesło z nim. Nie wiem, czemu to mnie śmieszy tak szczerze. Tutaj napisałem w sumie jak zwykle e, mam nagrać film, ale w sumie nie aż tak zwykle, tylko czasami e, to wysyłam na czacie, zazwyczaj na ogłoszeniach, ale no, e, nie miałem czasu wchodzić na ogłoszenia. O, czekajcie, bo mój pies, e, bo, e, bo mojego psa słychać w kadrze. E, no i ten widz, którego wyzywali, e, napisał tak. E, I ten mój nowy widz powiedział, ale wiesz, że to będzie o twoim kleksie w jajcach. No i nie, no i wtedy mój widz mi rozkazał, ale chociaż że ja jestem właścicielem, żebym go zbanował. E, potem ten Widz, nie mogę wam tego przeczytać, co napisał ten nowy widz, e, bo ten, po prostu to jest niezgodne chyba z prawami YouTube'a. E, potem powiedział, e, mam pięćdziesiąt altkont, e, napisał, mam pięćdziesiąt altkont i nic mi nie zrobisz. No i napi- jeszcze napisałem kolejną, w sumie e, mogę wam przeczytać, e, o czym e, mam nagrać ten film, część druga kłótni, czyli planeta taka i albo Minecraft to ten. Wybrali, że druga część kłótni, no to nagrywam teraz. I tutaj <laughs> do, mój nowy widz powiedział mnie też dodaj, ale no dobra, zgodziłem się. <clears throat> No i potem jeszcze mi ten widz yy, z V I P-em yy, napisał, yy, napisał, że następnym razem nie mów yy, po co pół, co pół sekundy. No, no to nie, dzisiaj akurat nie gadam. I mam jeszcze drugi serwer, gdzie mają go wyzywać. Są, teraz każdy jest na czacie. I tutaj tak, yy, napisał brak ochrony, ten nowy widz ode mnie, bo tak, yy, ten yy, mój admin yy, napisał Sigma i Donald, yy, czyli mój nowy widz, napisał nie mogę wam tego przeczytać i tylko dla Fluxa. Dla yy, Ghost Gaming, czyli mój admin, napisał dla mnie i Ghost Gaming jeszcze napisał, że daj rolę geju. Nie mogę wam tego ten przeczytać. I s- mój nowy widz napisał sam możesz. I napisał jeszcze świniaku. E, cała drużyna tu jest. I jeszcze łazi tam i Teameca. Tam, Teameca. Mój admin napisał. E, świniaku napisał Teamedzia. E, Teamedzia. <laughs> I już tu jest. No i a co z naszą ofiarą? Nie, nie dołączy. No i dali mi rangę, no. Nie wiem czemu. Ale nie wiem, nie wiem. Może wyślę to na moim Discordzie do nich i zobaczymy, co mi odpiszą. Robię dowody. O, hopa. I pa normalnie wysyłam na mojego serwa sobie to. O. Hopa. Eee, hopa. Hopa. Hopa.
Chłopa, chłopa. Napiszemy jeszcze, czemu taką rolę mi daliście. No i widzimy się, jak coś mi odpiszą. Dobra, już e, ten yy, odpisali mi, jeszcze ich spingowałem i mój nowy widz napisał, ja nie, dawa, nie dawałem tej roli. No i napis, odpisałem mu to kto, sprawdź dziennik zdarzeń i, do, i ten nowy mój widz po, napisał nie wiem. No to się nie dowiemy. Niestety się nie dowiemy. Ale nie wiem, po prostu się nie dowiemy, no to się nie dowiemy. Może się dowiemy to, to za to w trzeciej części, bo to już jest koniec tej części i widzimy się już w kolejnej. Bye. Ja.